Kojarzycie, jak się woła kota, potrząsając karmą? Tak samo zrobimy z końmi. Zobaczymy, czy przyjdą. Kanada! Fela! Chodź szybko! Kolacja! Dalej! Szybko, kolacja! Szybko! O Jezu! A koleżanka idzie czy nie? A koleżanka nie idzie, aha, dobra. No chodź. Ej, no to jest kucyk. Kucyka można wołać. No i gdzie jest Kanada? Ona już poszła na kolację, a ty co? O Jezu, chodź. O. No musiałam po ciebie przyjść. O, no już, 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 starczy. Idziemy tam. Proszę bardzo, na kolację.